Witamy, witamy.
Hej.
Dzisiaj meldujemy się pod Murzynkiem. Murzynem. Apteka pod Murzynem. Jesteśmy w Pszczynie. Jak widać, już zaczyna się dziać. Zaczynają ludzie chodzić, także coś ponagrywamy, popolujemy, może jakieś filiżanki kupimy.
Może.
A może jakiś Włocławek? Nie, Włocławka już nie. Włocławka już jest dużo.
Może jednak. Zobaczymy. <laughs>
Bardzo tutaj zimno. W Opolu plus 2, tutaj minus 5.
No.
Lecimy.
To jest fajne, to mi się podoba. Fajne rzeczy. Trzy tylko.
Ile taki piękny kogucik?
Ten większy 150.
Fajnie. Zaraz pójdzie. A, jednak nie. Sreberka. O, pamiętam, jak wyszła ta seria Wielcy Polacy, placerowane.
Tragedia.
<laughs> Ludzie zapłacili za to kupę kasy, nie?
No, to gówno warte jest.
No.
Ja dzisiaj pierwszy raz jedną sztukę za 20 zł sprzedałem.
Ojej.
Ciekawe, ciekawe. To srebro?
Tak. Nie, nie.
Nie, posrebrzane. Czy
Nawet nie wiem, czy posrebrzane, prawdę mówiąc, nie sprawdzałem, ale to są żydowskie rzeczy.
Mhm.
Każdy kieliszek ma inne oznaczenie, bo był dla kogoś innego.
Aha.
Nie znam się dokładnie, znaczy dokładnie, nawet mało dokładnie się nie znam, to ktoś mi to powiedział.
Aha. Mhm. Ładne.
Telewizja Polska?
Telewizja Polska. Telewizja Polska zawsze Polska. Jak już mnie sprzedawcy poznają, to już jest dobrze. Nie muszę pytać o pozwolenie. Przepraszam. Piękna szkiełka tutaj.
Pozbyłem się wazonu, co mi ludzie z Padźny dali.
<laughs> Tak?
No sprzedałem.
No dobrze.
Miałem taki czosnek, to poszedł.
Czosnek poszedł?
No.
Tak? Poważnie? Ten co z Bytomia? Tak? On...
Ja powiedziałem, że on pójdzie i nie puściłem ani złotówki na niego.
No, a piękny, kolorystycznie było Mistrzostwo Świata.
Powiedziałem nisko, słyszysz? Powiedziałem, że za... W jakiej cenie te cukiernice?
No.
Tamta 60, ta 170.
Dobra. Zacna staruszka.
Mhm.
Przepraszam. Komiku. Ten wazon? To co to?
Stuwa.
Polska produkcja?
Polska.
Tak?
To jest hortensja?
Hortensja.
Chyba tak.
Za stówkę, tak?
Nie chcę mówić nie, na pewno, czy hortensja, czy Julia, nie wiem.
Mhm.
Któreś z tych dwóch.
Tutaj makory z Krosna. Do wyboru, do koloru i wielkościowo. I tutaj pan sprzedaje?
W jakiej cenie ta lornetka? Ta lornetka za stówę. Można ją zobaczyć? Można, można. Pootwierać.
Ale ładne ptaszki. Piękne. A jaka foczka piękna.
Oczka też ładna.
Kurczę.
Też z Kopenhagi.
Ale ciepły chlebuś to bym teraz wciągnął.
Co?
Ciepły chlebuś to by teraz wchodził.
No.
Przy tej temperaturze. Ale szkiełko.
Ten wazonik taki niebieskawy? 70 zł. Mogę zobaczyć?
Pozdrowionka dla Andrzeja i Emilii. <laughs> A tu 100 lirów. Bez komentarza, nie? Ale baterka ładna. 120. KPMik.
Do piwnicy jest akurat. A, lata 80.
Teraz Z facetami też są takie.
Robili płytki, takie kafelki 80. Jakąś taką ceramikę użytkową.
Chyba armaturę też robili.
Tak, właśnie umywalki, toalety.
Dokładnie, z Józefowa. Misie.
A ta fabryka jak się nazywa?
Zakłady ceramiczne Józefów w Czeladzi.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Piszą się. Włocławeczek. Proszę bardzo, jakie cuda. Pozdrowionka dla Sławka i małżonki. Niestety zapomniałem imienia.
Heniu? Heniek? A ta zielona cukiernica?
<laughs> Jest Basia, jest Piotruś, jest Grześ. Panie, powoli się coś zaczyna dziać, zaczyna się kręcić. Także ja zaraz lecę dalej. Tutaj zgubię kilka minutek z Państwem i lecę dalej nagrywać. Dobry. Łomonosow.
Pozdro. Flaming, Recycling. Ostatnio z Arturem się widziałem i nawet Artur nagrał, a ja nawet nie pomyślałem, nie zdążyłem. A tutaj lodowisko pod zamkiem, pięknie to wygląda. Pozwolę sobie nagrać. A dookoła targ staroci.
15 zł za dwie.
Kurczę, z daleka wygląda super.
Dziękuję.
Tam jest taka pazura i Elizabeth.
Po 10 zł.
A dwie za 15? Może być?
Coś tam urwiemy, niech pani pokaże, pogadamy.
Dalej jest.
No i tam tylko kaset mogli słuchać.
No weź 10
Dziękuję pięknie.
No jakoś tak. O, był, oglądaliśmy na nim filmy na początku. Potem już nie. A niech jest, jeszcze działa.
No
To chodźmy tutaj dalej.
No tu tak, no nie, tu tak, żeby do was było, nie? Dobrze. 54 jest. No. Z lodowiskiem.
Bo wie pani co? Bo powiem tak, generalnie tutaj gdzie teraz jesteśmy, to jest miejsce pani Janki, której nie ma, bo jest chora.
No, wiemy, no.
No, a nasze miejsce jest tam.
Z Tułowic coś? Tułowice przedwojenne, Tilowic?
Nie, nie mam, nie.
Nie.
W domu mam, ale <laughs> no nie wzięłam dzisiaj w ogóle ani pater, mam tylko dwie te.
Za miesiąc też będziemy, także...
Ja, no to może, o, muszę sobie tylko zapisać, żeby wziąć.
Okej. Super. Ale filiżanki.
O nie, tam mam bombonierę.
Nie. Bombonierkę.
Trochę większy w takich coś kolorze, ale bombonierka jest Stylowic.
Aha. Mhm. Mhm. Szumem. A w jakiej cenie ona jest?
Trochę mniejsza od tego. 300 zł.
300 zł. Mhm.
No, troszkę mniejsza od tej bombonierki jest. No, ale coś te kolory takie właśnie, coś tam.
Super.
Stary w ogóle wyrób.
Takie ekri.
Ja, stara bardzo, no.
Super.
Ładne, ładne, ja tego tak nie wożę, no bo to też drogie, też trzeba klienta na to znaleźć.
Wiadomo. Dokładnie.
A to się też, wie pan, obija, tłucze, szkoda mi, nie? Taki.
No, no, no. Coraz mniej tego. A ktoś jak ma, to nie sprzedaje.
No. A właśnie, tak, tak.
Mimo tego, że jest zimno, na pewno jest w granicach zera, może nawet -1. Teraz już jest chyba południe. Ludzi masa, także dzieje się. Targ staroci w Pszczynie żyje. Fajnie. No, ja uciekam. Także zaraz złapię Olę i jedziemy. Mam nadzieję, że filmy się Wam będą podobały. Chyba będzie co pokazać. Jak zwykle dwa odcinki. Jeden w niedzielę, jeden w środę. Kurde, zmarzłem na kość. Marzę o gorącej kawie. Trzymajcie się, pozdrowionka i do następnego.